I coś, o czym już wspominałem też w intrze, ale zróbmy sobie to jeszcze raz. Jeżeli napiszę sobie jakiś inny obiekt, Nowak, niech będzie tak samo Andrzej i będzie tu nazwisko Nowak, to zwróćcie uwagę, że w obydwu przypadkach działa to tak samo. Więc będziemy mieli Jana Kowalskiego i Andrzeja Nowaka, czyli mamy pierwsze i drugie. Faktycznie mamy dwa obiekty, wszystko działa fajnie, no ale niestety ten przykład powoduje, że mamy powielenie kodu. Tak naprawdę dużo więcej pisania niż korzyści z tego. Tu mamy praktycznie powielenie tego samego rozwiązania, więc jak już wiecie, w programowaniu to nie jest dobre rozwiązanie, żeby powielać kod, duplikować go. Powinniśmy wykorzystywać to, co już wcześniej napisaliśmy, a nie kopiować tak, jak ja to zrobiłem przed chwilą. Więc tu trzeba byłoby rozwiązać w jakiś inny sposób to rozwiązanie. Może ja jeszcze pokażę całe obiekty, czyli wyświetlę jeden obiekt i drugi obiekt, zapisuję. No i zwróćcie uwagę, że mamy faktycznie first name, last name. No i tu mam naszą funkcję, która nam się powiela tak naprawdę 1 do 1.